Dlaczego pan jest tak złym człowiekiem, że pan nie obniży tych cen prądu?
A właśnie tak.
Teraz kamery są na pana. Ludzie czekają.
Właśnie, dlaczego przez pana płacę 30% za prąd więcej niż mógł?
Karol Nawrocki zrobi to w moment, a pan, mając te wszystkie narzędzia w ręku, pan się uśmiecha, siedzi wygodnie na kanapie, zamiast po prostu ludziom obniżyć rachunki.
A my płacimy za prąd więcej. Czemu pan tego nie zrobi?
Ja powiem tak. Tego typu działanie ze strony prezydenta Rzeczypospolitej jest możliwe wtedy, kiedy no, przygotuje projekt ustawy, a następnie zdoła ten projekt ustawy przeforsować w parlamencie, tak?
Projekt o niższych rachunkach?
No na przykład.
Ale jak? Jak, przepraszam, no bo masło też jest drogie. Będzie jakiś projekt ustawy o obniżeniu cen masła? Znaczy ja nie wiem akurat, przepraszam, czy teraz masło jest najdroższe w historii. Nie, było droższe, no ale co chwila coś jest droższe. Teraz soki podrożały.
No może próbować.